I z wydechem opuszczamy. Ostatnie powtórzenie lub kilka słówek.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałek. Mam nadzieję, że pomimo dość chłodnej pogody na zewnątrz znajdą Państwo chwilę czasu na mini aktywność dzisiejszego dnia. A ja Państwu chciałabym zaproponować dzisiaj kilka ćwiczeń z tak zwanego pilatesu. Ćwiczenia łatwe, lekkie i mam nadzieję dla Państwa przyjemne. Powtórzę to, co powtarzam zawsze przed moimi treningami. Pamiętajcie Państwo o tym, aby szanować swoje ciało, aby słuchać swojego ciała. Jeżeli jakieś ćwiczenie nie będzie dla Państwa dzisiaj przeznaczone, proszę je odpuścić i nie wykonywać. Najlepiej wtedy zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że to ćwiczenie wykonujemy. Przejdziemy do rozgrzewki. Na początek pobudzimy nasz odcinek szyjny kręgosłupa, a więc z wdechem głowę obracamy w lewo i z wydechem w prawo. I jeszcze raz wdech w lewo, wydech w prawo. I jeszcze raz wdech i wydech. Zostawiamy głowę w centrum i z kolejnym wdechem unosimy głowę do tyłu, do góry i z wydechem opuszczamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Rozciągamy boki naszego ciała. Z wdechem przenosimy prawą rękę nad głowę, lewą rękę opieramy w takiej odległości, jak nam dzisiaj wygodnie i chwilkę rozciągamy bok naszego ciała. Pamiętajcie Państwo o oddechu. Z wdechem łapiemy pion i z wydechem pochylamy się w drugą stronę i oddychamy. I wdech, wracamy do centrum. Kładziemy ręce na kolanach i z wdechem przybliżamy klatkę piersiową do podłogi i z wydechem podnosimy się. I znowu wdech i wydech. I jeszcze jedno powtórzenie w tym kierunku. Wdech i wydech. I obracamy w drugą stronę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze ostatnie powtórzenie, wdech i wydech. Przechodzimy teraz do siadu na piętach. Usiądę do Państwa bokiem, tak abyśmy widzieli, co robić. Kładziemy ręce na kolanach i z wdechem otwieramy klatkę piersiową i z wydechem zaokrąglamy plecy. I znowu wdech i wydech. I jeszcze jedno powtórzenie, wdech i wydech, wdech i wydech. Zostajemy w siadzie na piętach, ale jeżeli ktoś może, podwijamy palce stóp do góry i krążymy barkami do tyłu. Jeżeli komuś nie pasuje takie ułożenie palców, zostaje z palcami normalnie opartymi o matę, o dywan, czy na czym Państwo ćwiczycie. I do przodu. I jeszcze dwa powtórzenia. I przechodzimy do normalnego siadu na piętach. Chwytamy się dłońmi z tyłu i z wdechem przenosimy ręce nad głowę, opieramy brzuch na kolanach i z wydechem pomalutku wstajemy do pionu. I jeszcze raz. Oddychamy spokojnie i do góry. I ostatnie powtórzenie. Opadamy i wstajemy. Usiądźcie teraz Państwo w wygodnej pozycji, ponieważ kolejne nasze pozycje będą oparte o nadgarstki, więc rozgrzejemy sobie te nadgarstki. Poruszamy do góry, krążąc palcami i z powrotem wracamy. Ostukujemy paliczki w takim tempie, w jakim nam jest potrzebne. Paliczki, kciuk i palec. I jeszcze jedno powtórzenie. Ok. I teraz rozruszamy nadgarstki, również unosząc barki do góry i w drugą stronę opuszczamy. I jeszcze jedno w drugą stronę powtórzenie i opuszczamy. Rozmasujemy nadgarstki, każdy palec z osobna, prawej i lewej ręki, tak żeby nasze nadgarstki się zaktywowały.
I jeszcze chwilkę poruszamy nadgarstkami, oklepujemy jeszcze raz paliczki w takim tempie, w jakim nam teraz są potrzebne one do oklepania o kciuk. Każdy według własnego uznania. I mamy to. Jesteśmy w siadzie na piętach i przechodzimy do klęku podpartego. Jesteśmy w pozycji neutralnej, a więc nie mamy zapadniętej tutaj brzucha, a nie mamy też tak wypiętego właśnie naszego odcinka lędźwiowego do góry. Jesteśmy w takiej pozycji neutralnej i teraz z wdechem przechodzimy do pozycji kota i z wydechem mocno wypinając pośladki do pozycji krowy. I znowu wdech, pozycja kota i wydech, pozycja krowy. I jeszcze jedno powtórzenie, wdech i wydech. I ostatnie powtórzenie, wdech i wydech. Możemy na chwilkę przejść do siadu na piętach, jeżeli Państwo czujecie pracę nadgarstków. Odpocząć chwilkę i wracamy z powrotem do klęku podpartego. Teraz mamy tutaj mocny core, czyli nie zapadamy się, brzuch jest stabilny i z wdechem wyciągamy prawą rękę przed siebie, kciuk zadarty do sufitu i wydech odkładamy. Wdech, lewa ręka i wydech. Staramy się przy tym nie ruszać naszym korpusem ciała, pracujemy tylko rękoma. I jeszcze jedno powtórzenie. I ostatnie powtórzenie lewą ręką i zostajemy. Jeżeli kogoś znowu bolą nadgarstki, sugeruję, żeby na chwilę usiadł, pomasował je. Jeżeli już jesteśmy gotowi, przechodzimy znowu do klęku podpartego. Pamiętajcie Państwo, że tutaj mamy mocny brzuch. I teraz z wdechem robimy lewa noga, prawa ręka i odkładamy z wydechem. I prawa noga, lewa ręka, kciuk zadarty do sufitu. Szukamy balansu i pracujemy. Wdech i wdech. I ostatnie powtórzenie. I znowu przechodzimy do siadu na piętach. Jeżeli już rozmasowali Państwo nadgarstki, już odpoczęło na chwilkę, przechodzimy znowu do klęku podpartego. Stabilizujemy naszą pozycję i będziemy pracować w następujący sposób. Z wdechem znowu mamy rękę przeciwległą do nogi, ale z wydechem zbliżamy kolano do łokcia i z wydechem kolejnym prostujemy i odkładamy. I druga ręka. Hop.
Wydech. Wdech i odkładamy. Hop. I przyciągamy. Hop. I odkładamy. I jeszcze jedno powtórzenie. I odkładamy pośladki na pięty. Możemy rozmasować. I kolejna kombinacja tego ćwiczenia. Znowu jesteśmy w klęku podpartym. Zrobimy wdech. Zrobimy wydech. Zrobimy jeszcze raz wdech. I teraz staramy się noga do boku i ręka do boku. I wracamy, odkładamy. I druga strona. Wdech, wydech, wdech i bok. I odkładamy. Kilka takich powtórzeń dla tych osób, które czują się na siłach. My rozmasowujemy nadgarstki i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Damy odpocząć troszkę nadgarstkom. Teraz przejdziemy do klęku takiego podpartego na przedramionach. Wyciągniemy prawą nogę do tyłu i z wdechem będziemy ze stopą tak zwaną point, czyli palce ściągnięte do góry i z wydechem odkładamy. Wdech, palce wyciągnięte, wydech, palce do dołu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Odkładamy prawą nogę i przechodzimy do powtórzeń na lewą. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Przechodzimy do siadu. I jeżeli ktoś ma ochotę, może odłożyć się w pozycji dziecka i chwilkę odpocząć. Na kolejnym wdechu przyciągamy dłonie do siebie, do kolan i z wdechem kolejnym kręg po kręgu podnosimy się, na końcu głowa wstaje do siadu na piętach. Proszę Państwa, przejdziemy teraz do leżenia bokiem. Czyli jesteśmy podparci, ja akurat na lewym ramieniu, noga jest lewa ugięta, prawa noga jest wyprostowana, podtrzymujemy się ręką prawą przed sobą i z wdechem noga do góry, obciągamy palce do siebie i odkładamy. Wdech do góry, przyciągamy palce, odkładamy. Wdech do góry noga, wydech. Wdech i wydech. I ostatnie powtórzenie, wdech i wydech. I przechodzimy do drugiego boku naszego ciała i to samo powtórzenie, czyli opieramy się na przedramieniu prawym i teraz wdech i wydech. Wdech i wydech, wdech i wydech, i wdech i wydech. Zostajemy w tym ułożeniu, się troszkę przesunę. I teraz lewa noga idzie tutaj sobie przed prawą, prawa jest wyprostowana i delikatnie podnosimy prawą i opuszczamy. Wdech do góry prawa i wydech opuszczamy. Wdech do góry i wydech opuszczamy. Wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. I przechodzimy na stronę lewą moją, <clears throat> czyli prawa noga jest z przodu i wdech lewa i wydech. I wdech i wydech. I wdech i wydech. I wdech i wydech. I ostatnie. Ok. I odkładamy prawą nogę na lewą. Przechodzimy do pozycji łatwej, czyli mówiąc inaczej do pozycji siadu tureckiego. I teraz troszkę zmobilizujemy jeszcze nasze biodra do działania, a mianowicie zrobimy pozycję tak zwanego motylka, czyli przyciągamy, złączamy ze sobą stopy i takie delikatne rozciągania właśnie naszych ud, ale również i całego naszego tutaj fragmentu core, miednica przed nami. I teraz zatrzymujemy i delikatnie pochylamy się do przodu. Możemy poczuć rozciąganie we wewnętrznej stronie ud. I znowu jesteśmy na górze i motylek. I tak jeszcze chwilkę, na spokojnie, nie mamy żadnych stresów, nie mamy żadnych napięć. Zatrzymujemy motylki i delikatnie pochylamy się do przodu. I z wdechem jeszcze jedno powtórzenie motylkowe. Uśmiechamy się. Ja wiem, że gdzieś tam może ciągnąć i doskwierać, bo to taka pozycja dla nas trochę wymuszona, ale zostawiamy z wdechem, przyciągamy do siebie nogę. I teraz, proszę Państwa, odkładamy nogi przed siebie. Ja może usiądę do Państwa bokiem i z wdechem palce w dół i z wydechem do góry. Z wdechem palce w dół i z wydechem do góry. Jesteśmy oparci z tyłu za naszymi pośladkami i spokojnie pracujemy.
Teraz szerzej troszkę nogi od siebie odstawimy i z wdechem i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I teraz, proszę Państwa, przyciągamy do siebie prawą nogę. Nasza prawa noga jest obok klatki piersiowej, o ile jesteśmy w stanie. Palce lewej stopy są skierowane do sufitu. Chwilę oddychamy i przekładamy prawą nogę nad lewą. Również tą pozycję staramy się wyczuć, a następnie z wdechem obracamy się do lewej strony. Ręka lewa oparta jest za pośladkiem, prawa jest zahaczona o kolano prawej nogi i chwilkę taki skręt kręgosłupa. I z wydechem odwracamy się, odkładamy nogę, prostujemy. Możemy rozmasować, jeżeli coś się spięło. I lewa noga do klatki piersiowej. Wyczuwamy pozycję. Prawa stopa zadarta palcami do sufitu. Przenosimy lewą nogę nad prawą i z wydechem odwracamy się. Prawa ręka za prawy pośladek, lewa oparta o lewe kolano i rozciągamy bok naszego ciała. I z wydechem odkręcamy pozycję. Przenosimy nogę, prostujemy, możemy wymasować i przechodzimy z powrotem do pozycji łatwej. I na do widzenia otworzymy klatkę piersiową, czyli z wdechem przeciągamy się i z wydechem przytulamy się. I znowu wdech, przeciągamy, rozciągamy i z wydechem przytulamy. I jeszcze raz wdech i wydech. I kolejny wdech. Kilka takich pulsów do tyłu, pulsowań. I zamykamy. Zrobimy wdech szeroko kołem i wydech, dłonie na wysokość klatki piersiowej. I ja Państwu bardzo dziękuję. Wzmocniliśmy dzisiaj troszkę core, złapaliśmy balans i równowagę w tych ćwiczeniach w klęku podpartym. Mam nadzieję, że spodobały się Państwu te ćwiczenia i spotkamy się następnym razem na macie. Do widzenia, dobrego dnia.